Witam Cię serdecznie, Jacek Paciorek. Dzisiaj dalsze metody, które pomogą Ci w określeniu głównego, ostatecznego celu i utrzymaniu się na właściwym kursie. Pytanie. Co byś zrobił, co zmieniłbyś w życiu, gdybyś jutro wygrał $1 000 000 w gotówce? Czyli masz nieograniczony kapitał i możesz robić, co chcesz. Co zrobisz innego niż robisz dzisiaj? Bierzemy kartkę papieru, wciskamy pauzę i odpowiadamy na pytanie. Przygotuj się na to, że niezależnie co wypisałeś, możesz to osiągnąć. Nawet bez $1 000 000. Dlaczego? Bo już wiesz, czego naprawdę chcesz. Następne pytanie. Czego zawsze chciałeś, ale bałeś się spróbować? Co chciałeś zrobić, ale powstrzymywałeś się? Pauza i piszemy. Powyższe może być Twoim diamentowym polem, Twoją dziedziną doskonałości. Następne pytanie. Jakie działania dały Ci w życiu najsilniejsze poczucie ważności? Co sprawia, że czujesz się wartościową osobą i za co darzysz siebie szacunkiem? Najprawdopodobniej inni również darzą Ciebie za to szacunkiem. Pauza i piszemy. Zacytuję teraz Dale'a Carnegie. Powiedz mi, co sprawia, że człowiek czuje się ważny, a ja opowiem Ci całą historię jego życia. Czyli widzisz, jak duży wpływ ma na Ciebie to, że jesteś ważny i to, co sprawia, że jesteś ważny. Następne pytanie. Co zrobiłbyś, gdybyś miał pewność sukcesu? Czyli masz pigułkę z firmy Absolutna Gwarancja Sukcesu. Łykasz i sukces, który chcesz osiągnąć, jest twój. Jaki to cel? Pauza. Piszemy. Uwielbiam ten punkt. Zawsze ląduje tu ten sam wpis z ewentualnym rozwinięciem. Zapisz sobie koniecznie Twoją odpowiedź. Jeśli bardzo tego chcesz i jesteś gotów na wysiłek, to znaczy, że to osiągniesz. A czy wiesz, że?
Ja, pisząc ten kurs, wykonywałem tak samo te ćwiczenia. Czy ty je wykonywałeś? Aby na pewno? Pamiętasz, że tylko 3% ludzi zapisuje swoje cele i plany ich wykonania? Ja to zrobiłem kolejny raz. I co ciekawego, niektóre wpisy się powtórzyły, ale ze zdziwieniem stwierdziłem, że są nowe rzeczy. A i kolejność wpisów nie zawsze była taka sama. Czy pamiętasz, że zmiana jest nieodzowna w Twoim życiu? Następna część pomoże Ci, gdybyś dalej miał problem z określeniem Twojego głównego celu życiowego. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam Cię serdecznie. Jacek Paciorek.